Myślisz, że wiesz, jak powinno wyglądać małżeństwo. Budzisz się, razem robicie śniadanie, trzymacie się za ręce, kłócicie się o naczynia, godzicie przed snem i nazywacie to miłością. Komfort, rutyna, bezpieczeństwo. Tego właśnie szuka większość ludzi. Do zbudowania tego cię namawiano. Ale święta Teresa od Jezusa z Awili zobaczyła w 1562 roku coś, co wstrząsnęło każdym żonatym człowiekiem, który o tym usłyszał. Zobaczyła, co się dzieje, gdy dusza traktuje małżeństwo jak ciepłe łóżko, a nie pole bitwy. A to, co widziała, nie pochodziło z książek ani kazań. Pochodziło z wizji tak przerażających, że jej spowiednicy nakazali jej natychmiast je spisać. Beatriz spędziła lata w małżeństwie, które z zewnątrz wyglądało idealnie. Don Alfonso Sanchez de Capeda, ojciec Teresy, był pobożny do przesady, wymagający, surowy aż do granic. Zakazał w domu romansów. Beatriz i tak je czytała, ukrywając przed mężem. Prywatnie mówiła Teresie jedno, a publicznie wymagała czegoś innego. Teresa obserwowała swoją matkę żyjącą w rozdarciu, rozbitą między tym, czego pragnęła, a tym, czego od niej oczekiwano. Lata później Teresa powiedziała, że obserwowanie małżeństwa matki nauczyło ją jednej niezaprzeczalnej prawdy. Życie zbudowane na komforcie, a nie na prawdzie, rozerwie cię na pół. Nie zbuduje życia na uszczęśliwianiu wszystkich. Znajdzie prawdę, nawet jeśli ją zniszczy. ICS Publications w 1987 roku, które zawierają jej pełną autobiografię, znaną jako Księga jej życia, napisaną pod posłuszeństwem spowiedników, oraz bezpośrednie fragmenty z Zamku Wewnętrznego, napisanego w 1577 roku. Oba są dokumentami pierwotnymi przechowywanymi w archiwach karmelitanek. Korzystamy również z analizy teologicznej School of Mary, opublikowanej w czerwcu 2020 roku, która bada oryginalne hiszpańskie rękopisy Teresy dotyczące pierwszego przykazania i relacji małżeńskich. A teraz wracamy do informacji. Wybrała życie zakonne nie dlatego, że w tamtej chwili namiętnie kochała Boga, ale dlatego, że była przerażona. Przerażona małżeństwem, przerażona powtórzeniem rozbitego życia matki, przerażona piekłem. Otwarcie przyznała to w swojej autobiografii. Powiedziała, że wstąpiła do klasztoru kierowana raczej służebnym strachem niż miłością. Myślała, że bycie zakonnicą będzie jak czyściec na ziemi, ale przynajmniej będzie bezpieczna. Przynajmniej nie będzie musiała codziennie wybierać między prawdą a komfortem, tak jak jej matka. Spędziła 18 lat modląc się niespójnie, rozdarta między światem a Bogiem, nigdy w pełni nie angażując się w żadne z nich. Była swoją matką od nowa, rozdarta, zadowolona, umierająca w środku. Po raz pierwszy zobaczyła siebie wyraźnie. Żyła dokładnie tak, jak ci, którzy budują małżeństwo na komforcie, a nie na poświęceniu. Chciała Boga na swoich warunkach. Chciała modlitwy, która dobrze się czuje. Chciała życia duchowego, które nic jej nie kosztuje.
Traktowała swoją relację z Bogiem tak, jak większość ludzi traktuje małżeństwo. Jako coś, co ułatwia życie, a nie jako coś, co wymaga wszystkiego. To, co stało się później, na zawsze zmieniło katolicki mistycyzm. Chrystus ukazał się jej. Nie w jej wyobraźni, nie jako koncepcja teologiczna. Ukazał się jako żywa osoba, tak realna, jak każda ludzka istota, którą kiedykolwiek znała. I mówił do niej jak zazdrosny małżonek. Powiedział słowa, które zszokowały jej kierowników duchowych, gdy o nich opowiedziała. Powiedział: nie chcę, żebyś już rozmawiała z ludźmi. Chcę cię całą. Teresa natychmiast zrozumiała. Próbowała dać Bogu połowę swojego serca. Próbowała zachować część siebie dla komfortu, dla ludzkiej czułości, dla bezpieczeństwa. A Bóg mówił jej to, co mówi każdej duszy, która szuka prawdziwego zjednoczenia. Nie możesz podzielić swojego serca. Nie możesz dać mi połowy i zatrzymać połowy dla siebie. Pierwsze przykazanie jest absolutne. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem. Nie większością swojego serca. Nie tą częścią, która pozostaje, gdy już uszczęśliwiłeś wszystkich innych, całym. Taki jest jego cel. A kiedy człowiek próbuje podzielić to serce, kiedy próbuje dać część Bogu, a resztę małżonkowi, kiedy buduje życie na zapewnianiu komfortu, równowagi i bezpieczeństwa, narusza samą strukturę działania miłości. Pierwsze przykazanie jest absolutem, którego nikt nie może zmniejszyć ani się go pozbyć. To nauczanie stawia każdego małżonka w niemożliwej sytuacji. Wyciąga nas ze strefy komfortu, bo nie możemy kłamać sami sobie. Ale znajdowanie sposobów na jego interpretowanie, rozwadnianie lub obchodzenie bez konfrontacji z wyzwaniem jest tchórzostwem i zdradą. Napisane własną ręką w rękopisach zachowanych w archiwach karmelitanek w Awili. Wiedziała, co mówi. Wiedziała, że to sprawi, że ludzie poczują się niekomfortowo, ale odmówiła złagodzenia tego. Ale kiedy komfort staje się fundamentem, kiedy cała struktura związku jest zbudowana na unikaniu dyskomfortu, unikaniu poświęcenia, unikaniu ciężkiej pracy, umierania dla siebie, wtedy małżeństwo staje się pułapką. Staje się kolejną wersją tego, co przeżyła jej matka. Życiem podzielonym na dwoje, życiem, w którym zawsze wybierasz między tym, czego chcesz, a tym, co jest prawdą. Życiem, w którym zawsze się kompromisujesz, zawsze dostosowujesz, zawsze szukasz wymówek, dlaczego nie dajesz z siebie wszystkiego. Oboje partnerzy osiedlali się w rutynach, które wyglądały jak miłość, ale były tylko wzajemnymi umowami, by nie zakłócać sobie nawzajem spokoju. I Teresa widziała, co to robi z duszami. Sprawiało, że stawały się miękkie. Sprawiało, że stawały się egoistyczne. Sprawiało, że stawały się niezdolne do tego jednego, co małżeństwo ma czynić. Czynić z obojga świętych. Nazwała ją swoim duchowym zaręczynami. Chrystus ukazał się jej i pokazał, jak wygląda prawdziwa miłość małżeńska. To nie komfort, to nie bezpieczeństwo, to całkowite oddanie siebie, to gotowość do całkowitego pochłonięcia przez ukochanego.
To mówienie tak cierpieniu, jeśli cierpienie jest tym, czego potrzebuje ukochany. To oddanie swojego życia, swoich preferencji, swojego komfortu, swojego bezpieczeństwa, wszystkiego, bo miłość tego wymaga. A potem pokazał jej, co się dzieje, gdy ludzie tego odmawiają. Pokazał jej dusze, które spędziły całe życie w małżeństwach zbudowanych na komforcie. Byli dla siebie mili, byli technicznie rzecz biorąc wierni, przestrzegali zasad, ale nigdy nie oddali siebie całkowicie, nigdy nie poświęcili się, nigdy nie pozwolili miłości ich przemienić. A kiedy umarli, ich dusze były tak przywiązane do komfortu, tak zależne od bezpieczeństwa, tak ukształtowane przez dekady unikania cierpienia, że nie mogły znieść ognia Bożej miłości. Nie były gotowe na zjednoczenie, nie były gotowe na niebo. Spędziły całe życie ucząc się, jak zapewnić sobie komfort, a teraz musiały się tego oduczyć w czyśćcu. Ale ta dusza nigdy nie nauczyła się oderwania. Nigdy nie nauczyła się puścić komfortu. Całe swoje istnienie zbudowała na unikaniu dyskomfortu. A teraz cierpiała intensywnie, ponieważ musiała nauczyć się w śmierci tego, czego odmówiła nauczenia się w życiu. Że miłość wymaga całkowitego daru z siebie. Byli to ludzie, którzy zbudowali swoje małżeństwa na fundamencie umierania dla siebie. Mąż budził się, a jego pierwszą myślą nie było, jak mogę dziś być komfortowo. Jego pierwszą myślą było, jak mogę służyć mojej żonie, jak mogę służyć Bogu, do czego jestem dziś powołany do poświęcenia. Żona stawiała czoła konfliktom, a jej instynktem nie była ochrona własnego komfortu. Jej instynktem było pytanie, co jest tu prawdą, czego wymaga miłość, czego boję się dać. A rzeczywistość, do której wskazuje, to relacja między Chrystusem a Kościołem. Chrystus nie uczynił Kościoła komfortowym. Oddał się za nią całkowicie, krwawił za nią, umarł za nią, nic nie zachował. A Kościół jest wezwany do odpowiedzi w ten sam sposób. Całkowite oddanie siebie, całkowite poświęcenie, bez zatrzymywania czegokolwiek. Używają się nawzajem, by unikać cierpienia, zamiast pomagać sobie nawzajem stawać się świętymi. A Teresa widziała tego konsekwencje z doskonałą jasnością. Widziała małżeństwa, które trwały 50 lat, a oboje partnerzy umarli tak samo egoistyczni jak w dniu, w którym się pobrali. Widziała pary, które wychowywały dzieci i prowadziły domy i utrzymywały wszystkie zewnętrzne struktury nienaruszone, ale nigdy nie oddały się sobie nawzajem. I widziała szok w ich oczach, gdy stanęli przed Bogiem i zdali sobie sprawę, ile zmarnowali. A kiedy próbujesz podzielić to serce, kiedy próbujesz dać część Bogu, część małżonkowi, a część swojemu komfortowi, nie jesteś hojny, jesteś rozdarty. A rozdarte serce nie może kochać w pełni. Nie może kochać tak, jak Bóg je do tego stworzył. W 66 roku dla swoich mniszek, ale mającej zastosowanie do każdego stanu życia. Powiedziała, że prawdziwa miłość zaczyna się od oderwania. Oderwania od wyniku, oderwania od własnych preferencji, oderwania od potrzeby bycia w błędzie, potrzeby bycia docenianym, potrzeby bycia komfortowym.
Budzisz się rano i zamiast pytać, czego dziś potrzebuję, pytasz, czego Bóg mnie dziś prosi, bym dał. Twój małżonek zapomina o twoich urodzinach. Większość ludzi obraziłaby się, kłóciła, upewniła się, że małżonek wie, że zawiódł. Osoba praktykująca oderwanie widzi to inaczej. Pyta, czy jestem zdenerwowany, bo mój małżonek zawiódł, czy dlatego, że mój komfort został zakłócony? Czy jestem bardziej przywiązany do otrzymywania tego, czego chcę, niż do wolnego kochania? To nie znaczy, że nie komunikujesz się. To znaczy, że najpierw sprawdzasz własne serce. Upewniasz się, że nie domagasz się komfortu jako swojego prawa. A potem mówi tak, nawet jeśli ją to przeraża. Teresa widziała to realizowane przez kilka par w Awili. Pisała do nich listy. Mówiła im, że prawdziwie żyją sakramentem. Te pary nie były sławne, nie były bogate. Większość z nich borykała się z problemami finansowymi. Niektóre z nich doświadczyły chorób, śmierci dzieci, niepowodzeń w biznesie. Ale podjęły decyzję na początku swoich małżeństw. Zdecydowały, że ich małżeństwo nie będzie dotyczyć ich komfortu, będzie dotyczyć ich świętości. A każda podjęta decyzja wypływała z tego fundamentu. Modlili się o łaskę, by kochać się nawzajem tak, jak Chrystus kocha Kościół. Całkowicie. Bez zastrzeżeń, bez zatrzymywania czegokolwiek. Jest to pewność, która pochodzi z całkowitego oddania siebie. Jest to wolność, która pochodzi z zaprzestania ochrony własnego komfortu. A nie możesz być naprawdę wrażliwy z kimś, jeśli ciągle chronisz się przed dyskomfortem. Kiedy oboje partnerzy są gotowi cierpieć, gotowi oddać wszystko, gotowi umrzeć dla siebie, mogą być całkowicie otwarci na siebie nawzajem. Nie muszą ukrywać swoich słabości. Nie muszą udawać, że wszystko mają pod kontrolą. Mogą stanąć przed sobą nadzy w każdym sensie i powiedzieć: oto jestem, ja cały, dobro i zniszczenie. Weź to, użyj tego, zrób z tym, czego wymaga miłość. Dla Teresy były to lata choroby, prześladowania ze strony władz kościelnych, wyczerpująca praca nad reformą 17 klasztorów, podróże w brutalnym upale i zimnie w krytych wozach po fatalnych drogach. Dla pary małżeńskiej może to być wychowywanie dziecka ze specjalnymi potrzebami, opieka nad starzejącymi się rodzicami, przebaczenie zdrady, zachowanie wierności przez długi okres suchej duchowości i trudności. Szczegóły się zmieniają. Zasada nie. Miłość jest całkowitym oddaniem siebie, albo nie jest miłością wcale. Oto gdzie robi się jeszcze trudniej. Teresa mówiła, że ten poziom poświęcenia nie jest do utrzymania ludzkimi siłami. Nie da się białymi kciukami przejść przez małżeństwo oparte na ofierze. Nie można po prostu bardziej się starać, być bardziej zdyscyplinowanym, mieć więcej siły woli. Bo w momencie, gdy próbujesz zrobić to własnymi siłami, wracasz do budowania na wygodzie. Próbujesz poczuć się komfortowo z własnymi osiągnięciami. Próbujesz uniknąć dyskomfortu całkowitego polegania na Bogu. Ludziom, którzy odpuścili potrzebę kontrolowania wyników. Ludziom, którzy poddali się tak całkowicie, że nie mają już nic do stracenia.
Docierają do skraju tej śmierci i się cofają, negocjują, znajdują kompromis, budują życie, które z zewnątrz wygląda ofiarnie, ale w rzeczywistości jest tylko kolejną wersją poszukiwania komfortu, przebraną w religijny język. Dawali Bogu swój czas, swoje pieniądze, swój wysiłek, ale nie swój komfort, nie swoje bezpieczeństwo, nie swoją kontrolę. I mówiła, że ci ludzie byli dalej od zjednoczenia z Bogiem niż ci, którzy otwarcie walczyli, bo przynajmniej ci walczący byli szczerzy, przynajmniej wiedzieli, że są podzieleni. Ludzie, którzy myśleli, że się poświęcają, a tak naprawdę chronili swój komfort, oszukiwali samych siebie, a to kłamstwo trzymało ich w pułapce. Więc skąd wiesz, czy twoje małżeństwo jest zbudowane na komforcie, czy na ofierze? Teresa dała test. Powiedziała, zadaj sobie to pytanie. Gdyby Bóg poprosił mnie o oddanie rzeczy, do której jestem najbardziej przywiązana w tej relacji, czy mogłabym to zrobić? Gdyby poprosił cię o przeprowadzkę, czy byś się przeprowadziła? Gdyby poprosił cię o wybaczenie czegoś, co uważasz za niewybaczalne, czy byś wybaczyła? Gdyby poprosił cię o pozostanie w trudnej sytuacji, od której każdy instynkt każe ci odejść, czy byś została? Gdyby poprosił cię o wypowiedzenie prawdy, która zniszczy spokój, czy byś ją wypowiedziała? A Teresa powiedziała, że ta linia jest dokładnie tam, gdzie kończy się twój duchowy wzrost. Ta linia jest dokładnie tam, gdzie twoje małżeństwo staje się stagnacją. Ta linia jest dokładnie tam, gdzie przestajesz być przemieniany. Kocha cię zbyt mocno, by pozwolić ci zadowolić się małżeństwem, które wygląda dobrze, ale w rzeczywistości jest tylko dwojgiem ludzi wykorzystujących się nawzajem, by uniknąć cierpienia. Doprowadzi cię do skraju tego, czego myślisz, że możesz znieść. Poprosi cię o oddanie rzeczy, której najbardziej się boisz oddać, a twoja reakcja w tym momencie zadecyduje, czy twoje małżeństwo stanie się ścieżką do świętości, czy więzieniem komfortu. Teresa sama tego doświadczyła w 1572 roku, 18 listopada. Chrystus ukazał się jej i nałożył jej na palec pierścień. Powiedział: od dzisiaj jesteś moją oblubienicą. Uważaj swój honor za mój, a mój za twój. To było jej duchowe małżeństwo i natychmiast potem wszystko w jej życiu stało się trudniejsze, nie łatwiejsze, trudniejsze. Spotkała się z oporem urzędników kościelnych, którzy uważali jej reformy za niebezpieczne. Zniosła brutalne choroby fizyczne. Ciągle podróżowała w warunkach, które rujnowały jej ciało. Była niezrozumiana, oczerniana, oskarżana o zwodzenie przez diabła i przez to wszystko mówiła to samo. Tak wygląda miłość małżeńska. Taki jest koszt. Taka jest radość. Napisała w liście w maju 1581 roku do biskupa Osmy o swoim stanie po duchowym małżeństwie. Powiedziała, że otrzymała tak wielką pewność, że pewnego dnia osiągnie pełnię Boga, że prawie wyobrażała sobie, że już posiła go. Ale wyjaśniła: moja dusza nie chciałaby natychmiast osiągnąć posiadania Boga, ponieważ nie wierzy, że zasłużyła na taką łaskę. Pragnie jedynie trwać w Jego służbie, nawet za cenę straszliwych cierpień. Większość małżeństw nigdy nie osiąga tego punktu, ponieważ większość ludzi nigdy nie przestaje chronić swojego komfortu. Mają dobre intencje, modlą się razem, służą razem, próbują budować chrześcijański dom, ale pod tym wszystkim nadal działają na tej samej podstawie. Jak możemy uczynić nasze wspólne życie jak najwygodniejszym? Jak możemy zminimalizować cierpienie? Jak możemy uniknąć naprawdę trudnych poświęceń?
A Teresa powiedziałaby tym parom: budujecie na piasku. Pierwsza prawdziwa burza obnaży wasze fundamenty. Za pierwszym razem, gdy poproszą was o oddanie czegoś, co kosztuje was wszystko, odkryjecie, że nie zbudowaliście małżeństwa. Zbudowaliście wzajemną umowę o komfort. A takie umowy nie przetrwają, nie przemieniają, nie prowadzą do świętości. Po prostu czynią was coraz bardziej samolubnymi w coraz subtelniejszy sposób. Widziała również, co dzieje się z dziećmi wychowanymi w komfortowych małżeństwach w porównaniu z małżeństwami ofiarnymi. Dzieci wychowane w komfortowych małżeństwach nauczyły się, że miłość oznacza sprawianie sobie nawzajem radości. Nauczyły się, że celem relacji jest minimalizowanie dyskomfortu. Nauczyły się, że gdy sprawy się komplikują, negocjuje się, zawiera kompromisy, szuka się drogi powrotnej do komfortu. A kiedy te dzieci dorosły i same się ożeniły, zbudowały to samo. Pokolenie za pokoleniem poszukiwania komfortu, przebrane za miłość. Widziały ojca wybierającego pozostanie, gdy odejście byłoby łatwiejsze. Widziały oboje rodziców wybierających wolę Bożą nad własne preferencje raz za razem. A te dzieci nauczyły się, że miłość nie polega na komforcie. Miłość polega na wspólnym stawaniu się świętym. Miłość polega na pomaganiu sobie nawzajem w dotarciu do nieba, nawet jeśli kosztuje to wszystko. Teresa założyła swój pierwszy odnowiony klasztor, świętego Józefa w Awili, w sierpniu 1562 roku. Wymagała od sióstr życia w radykalnej ubóstwie, bez dochodów, bez funduszy. Całkowite poleganie na Bogu. Inne zakony uważały ją za szaloną. Mówili, że skazuje swoje siostry na cierpienie. Ale Teresa wiedziała, co robi. Usunęła każde możliwe źródło komfortu, aby siostry musiały polegać całkowicie na Bogu. A to, co wydarzyło się w tym maleńkim klasztorze przez następne 20 lat, udowodniło jej rację. Te siostry stały się jednymi z najświętszych kobiet w Hiszpanii. Nie dlatego, że cierpiały, ale dlatego, że przestały chronić się przed cierpieniem. Nauczyły się kochać bez wstrzymywania się. Kiedy para usuwa swoje poleganie na komforcie, kiedy buduje swoje wspólne życie na całkowitym zaufaniu do Boga, kiedy jest gotowa cierpieć, jeśli tego wymaga miłość, wtedy małżeństwo staje się tym, czym zawsze miało być. Ścieżką do zjednoczenia z Bogiem, uczestnictwem w całkowitym oddaniu siebie Chrystusa, przed smakiem nieba. Nie można zanurzyć palca w miłości ofiarnej, a jedną stopę trzymać w komforcie. Nie można powiedzieć, poświęcę się w tych obszarach, ale nie w tamtych. Bo w momencie, gdy zaczniesz negocjować, wracasz do budowania na komforcie. Wracasz do ochrony siebie. Wracasz do podzielonego serca, które Teresa widziała niszczące jej matkę. Albo twoje małżeństwo jest zbudowane na fundamencie umierania dla siebie, albo jest zbudowane na fundamencie ochrony siebie. Nie ma środka. A większość ludzi spędza całe życie na próbach znalezienia środka, który nie istnieje. Chcą małżeństwa ofiarnego bez rzeczywistej ofiary. Chcą zjednoczenia z Bogiem bez śmierci dla siebie, której wymaga zjednoczenie. I nie osiągają ani jednego, ani drugiego. Teresa zmarła 4 października 1582 roku w Albie de Tormes. Miała 67 lat. Jej ciało było zrujnowane przez dekady podróży, chorób i zwykłego fizycznego kosztu całkowitego wylewania siebie.
Ale świadkowie mówili, że w ostatnich godzinach promieniała. Powtarzała wersety z pieśni nad pieśniami. Powtarzała: jestem oblubienicą Chrystusa. Wreszcie, wreszcie idę do Niego. A potem zmarła. W ciągu kilku godzin ludzie zaczęli zgłaszać cuda. Pomieszczenie wypełnił zapach, którego tam być nie powinno. Jej ciało nie ulegało rozkładowi tak, jak ciała powinny się rozkładać. 9 miesięcy później ją ekshumowano i znaleziono jej nienaruszone. Ale prawdziwym cudem nie było jej ciało. Prawdziwym cudem było to, co udowodniło jej życie, że można kochać całkowicie, że można zbudować życie, czy to małżeńskie, czy celibatowe, na całkowitym oddaniu siebie, że można przestać chronić swój komfort i zacząć żyć dla czegoś nieskończenie większego. Będziesz bezpieczny, będziesz w komforcie i umrzesz, nigdy tak naprawdę nie żyjąc. Że kiedy dajesz wszystko, otrzymujesz wszystko. Że zjednoczenie z Bogiem, czy jesteś w małżeństwie, czy w celibacie, nie jest pocieszeniem za trudne życie. To jest cały sens. Po to zostałeś stworzony. To jest jedyna rzecz, która kiedykolwiek zaspokoi ludzkie serce. Budują małżeństwa, które z zewnątrz wyglądają na udane. Odhaczają wszystkie pola. Utrzymują pozory miłości, ale w środku są podzieleni, wyczerpani, powoli umierają z powodu komfortu. A gdy staną w końcu przed Bogiem, zobaczą to, co Teresa widziała w swoich wizjach, że zaproponowano im wszystko, a oni wybrali bezpieczeństwo zamiast tego. W 1574 roku biznes męża upadł. Rodzina żony nalegała, by go opuściła. Ona odmówiła. Co więcej, wybrała widzenie upadku jako Boże miłosierdzie. Odpowiedź Teresy, zachowana w archiwach karmelitanek, brzmiała: Błogosławiona jesteś, że Bóg usunął przeszkodę komfortu. Teraz możesz nauczyć się kochać tak, jak kocha Chrystus. Mąż później napisał, opisując, co wydarzyło się w jego duszy. Przed upadkiem kochał swoją żonę, ale też ją wykorzystywał. Wykorzystywał jej pozycję, wykorzystywał jej kontakty. Upadek zmusił go do stawienia jej czoła w całkowitym złamaniu. Kiedy została, coś w nim pękło. W końcu zrozumiał, po co jest małżeństwo. Nie dla komfortu, dla świętości. Dwoje ludzi, którzy przestali pytać, co czyni ich komfortowymi, a zaczęli pytać, co czyni ich świętymi. Ale większość par panikuje, gdy tylko komfort zostaje zagrożony. Przegapiają zrzucenie wszystkiego fałszywego. Wybierają znajome więzienie komfortu zamiast przerażającego polegania na Bogu. W 1576 roku napisała kobieta, opisując obojętność swojego męża na Boga. Nie był okrutny ani niewierny, po prostu całkowicie obojętny. Chciał komfortu, nie ofiary. Urazić się na niego, czy widzieć go tak, jak Chrystus widział tych, którzy go ukrzyżowali. Ojcze, przebacz im. Twój mąż nie rozumie, czego odrzuca. Ta wiedza jest twoim krzyżem. Noś go z miłością. W 9. roku mąż ciężko zachorował. W swoim strachu poprosił ją o modlitwę. Pozostała przy jego łóżku 6 dni, modląc się, pościąc. 7. dnia gorączka minęła. Powiedział: Nie wiem, co zrobiłaś, ale poczułem, że coś się zmieniło. Pokazała mi, jak wygląda miłość Chrystusa. Niczego nie oczekuje. Daje, bo miłość daje. Przez 2 lata groziło jej wykluczenie z kościoła. Nie broniła się. Po prostu zakładała kolejne klasztory. Poświęcała się dalej. Kryzys rozwiązał się na jej korzyść w 1577 roku. Te 2 lata nauczyły ją radykalnego odłączenia od wyników. Nie można osiągnąć zjednoczenia, wstrzymując cokolwiek. Tak, dopóki życie nie stanie się zbyt trudne. Teresa powiedziałaby, że to nie jest prawdziwe tak, to jest kontrakt. Sakramentalne małżeństwo mówi tak bez żadnych warunków. Po prostu tak, bez klauzul wyjścia. Wybierasz, aby wylewać siebie całkowicie, niezależnie od kosztów. Bo gdy komfort staje się celem, poświęcenie staje się niemożliwe. Gdy poświęcenie staje się niemożliwe, świętość staje się niemożliwa. Walczyła z tym przez całe życie. Zyskała wrogów, ludzi, którzy uważali ją za ekstremistkę, ale nie ustąpiła. Żyła obiema drogami. 18 lat w komforcie, 27 lat ofiarnie. Wiedziała, która droga prowadzi do życia. Badamy oryginalne dokumenty źródłowe, ponieważ powierzchowna treść nikogo nie zmienia. Zostaw komentarz, skąd oglądasz. A teraz wracamy do historii. I ostatecznie zjednoczenie z nim, które zaspokoi każdy głód. Puść komfort. Daj wszystko. Zaufaj Bogu. To jest cała ścieżka. Dusza, która przestała chronić swój komfort i nauczyła się kochać tak, jak kocha Bóg. Jej ostatnie słowa zostały spisane przez zakonnicę w Albie de Tormes. Powiedziała: Panie, jestem córką Kościoła. Żyłam dla Ciebie, teraz przychodzę do Ciebie. Potem zacytowała pieśń nad pieśniami. Mój ukochany jest mój, a ja jestem jego. 67 lat wybierania poświęcenia zamiast wygody. 67 lat umierania, aby mogła żyć. Na koniec otrzymała dokładnie to, co było obiecane. Zjednoczenie. Całkowite, trwałe, pełne. Po zbadaniu wykazało widoczną ranę po lewej stronie. Kościelni śledczy porównali to z własnymi pismami Teresy. W swojej autobiografii, w 29 rozdziale, opisała mistyczne doświadczenie z 1560 roku. Ukazał się anioł trzymający złote włócznie zakończoną ogniem. Wielokrotnie wbijał ją w jej serce. Ból był intensywny, ale spowodował też ogromną słodycz. Powiedziała, ból sprawił, że jęknęłam, a słodycz, którą ten największy ból spowodował, sprawiła, że zapragnęłam, by nigdy się nie skończył. Serce to stało się znane jako przeszyte serce świętej Teresy. Pozostaje ono zachowane w relikwiarzu w Albie de Tormes. Każdego roku tysiące pielgrzymów przyjeżdża, by je zobaczyć. Fizyczny dowód na to, że to, czego doświadczyła Teresa, nie było metaforą. Cena miłości pozostawiła trwały ślad na jej rzeczywistym ciele.